Z Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniom Jezusa przyszła myśl, kto z nich jest największy. Lecz Jezus, znając tę myśl w ich sercach, wziął dziecko, postawił je przy sobie i rzekł do nich: Kto by to dziecko przyjął w moje imię, mnie przyjmuje. A kto by mnie przyjął, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto bowiem jest najmniejszy wśród was wszystkich, ten jest wielki. Wtedy przemówił Jan: Mistrzu, widzieliśmy, jak ktoś w Twoje imię wypędzał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus mu odpowiedział: Przestańcie zabraniać, kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Dostajemy dzisiaj przepiękny fragment Ewangelii, który nas uczy niezwykle ważnej w naszym życiu duchowym techniki rozeznawania duchów. Dla naszego wzrostu duchowego jest niesamowicie ważne to, byśmy umieli odczytać, która myśl pochodzi od Ducha Bożego, a która myśl pochodzi od złego ducha, innymi słowy, od ducha tego świata. Oto widzimy apostołów i w ich sercach pojawia się pewna myśl. Łukasz zapisał, że ta myśl przyszła do nich z zewnątrz. Mają całe szczęście to, że mają obok siebie człowieka, który nie tylko potrafi rozeznawać złe duchy, nie tylko potrafi rozeznawać duchy, ale który widzi i na wskroś przeszywa ich serca, to znaczy mają przy sobie Pana Jezusa. Ale Pan Jezus w tej Ewangelii chce także nas dzisiaj poprowadzić, bo wiele myśli przychodzi także do naszego serca, byśmy umieli sobie z tymi myślami poradzić, byśmy umieli sobie pewne myśli rozwiązać tak, by być rzeczywiście zanurzonymi w Bogu, a nie słuchać tego, co przychodzi od ducha tego świata, od złego ducha. Oto popatrzcie, w sercach apostołów pojawia się myśl, kto z nas jest największy. Oczywiście w takim paradygmacie wielkości w oczach tego świata, kto z nas jest najpiękniejszy, kto z nas jest najlepszy, komu się najwięcej należy, kto będzie miał pierwsze, kto będzie miał drugie miejsce. Znamy dobrze pragnienia, troszkę, może nie dobrze, ale troszkę z Ewangelii Pragnienia apostołów, którzy troszkę dali się ponieść takiej megalomanii, nie? Kto z nas nie jest największy? Ten będzie po prawej, ten będzie po lewej stronie. Nieustannie myśli wchodziły w serca apostołów i te myśli, które przychodzą w nasze serce, moralnie są obojętne. Tak jak moralnie obojętne są pokusy, które przychodzą w nasze serce. Do momentu, kiedy nie włączymy naszej woli, kiedy nie zaangażujemy naszej woli. Dlatego niesamowicie ważne jest na początku umieć rozeznać, która myśl pochodzi od Ducha Bożego, a która pochodzi od ducha tego świata. I Pan Jezus chce pokazać apostołom, że ta myśl, że ten kierunek, w którym idą, te myśli, które pojawiają się w ich sercu, za chwilę mogą zainfekować ich serce jeszcze gorzej, mogą ich zaangażować, nie wiem, ku właśnie podziałom, dlatego że te myśli, które wchodzą w ich serce obecnie są, nie są z Bożego Ducha, ale są takimi y, myślami światowymi, bo apostołowie myślą sobie, kto z nas jest największy. Dlaczego wiemy, że to jest myśl ducha tego świata? Ano dlatego, że apostołowie zapomnieli o czymś niezwykle ważnym, o tym, czego uczy ich Pan Jezus, o tym, co im pokazuje od początku, że wszyscy w oczach Boga są absolutnie ważni, że wszyscy przed Bogiem są Jego dziećmi, że oni mogą ze śmiałością mówić do Boga Abba, Ojcze, Tatusiu, że są dziećmi Boga, że to jest podstawą ich wielkości. I Pan Jezus przez cały ten czas pokazuje, to jest najważniejsze. Jesteście wielcy w oczach Bożych, jesteście wielcy w oczach świata, ponieważ jesteście dziećmi Bożymi. To jest duch Boga. To jest duch Boga, który pokazuje ich wielkość nie ze względu na to, co mają, nie ze względu na to, ile zarobią, nie ze względu na to, kim są, nie ze względu na to, ile potrafią wrzucić do, nie wiem, wspólnego worka, ale ze względu na to, kim są w oczach Boga. Nie, za to, ze względu na to, że są dziećmi Boga. Apostołowie widać, że ulegają takiej myśli, która absolutnie o tym zapomina, nie? Czyli wchodzą w takie myślenie, kto z nas jest największy. Co to znaczy? Popatrzcie, ta myśl, która, myślę, pojawia się także wiele razy w naszych sercach, bo stąd przecież biorą się różnego rodzaju wojny, stąd biorą się różnego rodzaju konflikty. Skąd biorą się? Z myślenia, kto z nas jest największy. Komu się należy więcej, a komu się należy mniej. Kto, kto z nas zajmie lepsze miejsce, a kto zajmie gorsze miejsce. Ile mam tytułów przed nazwiskiem i możemy tak w, nieustannie wymieniać. To jest duch tego świata, który jest duchem niesamowicie groźnym, ponieważ ten duch ostatecznie nas dzieli. Ten duch wywołuje wiele wojen w świecie. Dlatego Pan Jezus robi jedną bardzo ważną rzecz i bardzo piękny gest Pan Jezus robi. Pokazuje, że trzeba być niezwykle delikatnym. On ich nie gani. Pan Jezus jest niezwykle delikatny. Robi to z niezwykłą czułością. Bierze do siebie dziecko i mówi, jeśli przyjmiecie dziecko, takie, takie dziecko przyjmiecie w moje imię, mnie przyjmujecie. Co to znaczy?
Nie tylko znaczy, że mają być jak dzieci, że nie wiem, tu nie chodzi o takie proste, nie, że mają teraz być infantylni w swoim życiu i, i poczuć się jak, jak ostatni. Chodzi o to, żeby przypomnieli sobie, kim są, żeby przyjęli prawdę najważniejszą o ich życiu. Co to znaczy? Że są dziećmi Boga. Że przed Bogiem są kimś rzeczywiście, nie? Że, że, że są mali przed Bogiem w takim znaczeniu, że ale jednocześnie są niesamowicie ważni i wielcy. Że tak jak Jezus przyjął to dziecko, postawił obok siebie i pokazał, to jest największe. Popatrzcie na to, popatrzcie na ten obraz, popatrzcie na to rozeznanie, dajcie się poprowadzić mojemu rozeznaniu. Zechciejcie być mali przed Bogiem, ale jednocześnie właśnie w Jego oczach bardzo wielcy. Poczujcie się wielcy jako dzieci. Dlaczego to jest tak ważne? Otóż popatrzcie, w momencie, kiedy rozeznamy dobrze i kiedy pozwolimy się Panu Jezusowi dobrze poprowadzić, w momencie, kiedy poddajemy się Bożemu Duchowi, odkrywamy, że ta nasza wielkość, która wypływa z tego fundamentu, że jesteśmy Jego dziećmi, zaczyna jaśnieć kiedy? No właśnie, nie wtedy, kiedy zaczynamy eliminować naszych potencjalnych wrogów, którzy nam zagrażają naszemu stanowisku. Dopóki dajemy się prowadzić duchowi temu świata, dopóki w naszych sercach pojawia się myśl, kto z nas jest największy, kto z nas zajmuje większe stanowiska, kto z nas posiada więcej, inni są dla nas zagrożeniem i zaczynamy ludzi eliminować, inni są dla nas przeciwnikami. Natomiast kiedy rozeznajemy w sobie godność, że jesteśmy wielcy dlatego, że jesteśmy mali i dlatego, że nie musimy zasługiwać na miłość, dlatego, że Bóg Ojciec nas kocha, dlatego, że jesteśmy Jego dziećmi, że możemy czuć się naprawdę szczęśliwi w ramionach Boga, jeżeli my zaakceptujemy siebie w swojej małości wielkimi przed Bogiem, widzimy jedną rzecz, że tak naprawdę zaczynamy kwitnąć i zaczynamy błyszczeć i zaczynamy być refleksem w oczach tego świata właśnie wtedy, kiedy stajemy się sługami innych. Kiedy w swojej wielkości niewyobrażalnej, tak jak uczynił to Jezus, On będąc Synem Bożym, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, ale ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, czyli innymi słowy, jeśli wejdziemy na drogę Jezusa, stajemy się naprawdę wielkimi w oczach Boga, ale jednocześnie wielkimi w oczach świata. Życzę każdemu z was, abyście mieli w sobie taki dar rozeznawania duchów, byście dali się prowadzić Jezusowi, byście dali prowadzić się Ewangelii, byście umieli odrzucać skutecznie ducha tego świata, który wdziera się przez każdy możliwy wejście, każde możliwe wejście, które, które jest w naszej duszy, w naszym sercu, w naszych pragnieniach. Próbuje zapchać każdą jedną szczelinę, każdą jedną szparę w naszym jestestwie. Nie dajmy się, nie poddawajmy się złemu duchowi, nie poddawajmy się duchowi temu świata, ale napełniajmy się duchem Boga, na co z całego serca Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.